Jest jeden problem.
Jaki?
No.
Musimy się jakąś postacią wyjebać i dać ją w mieście, bo nie mamy w środku do otworzenia jednej kolumny.
No, bez kitu. <laughs>
Nie dobija.
No nieźle.
Nie dobija jednej kolumny, tylko masz wszystkie moby na sobie. Idź się wywal pod tym.
Paradoksalnie to Kondzie ma rację. <laughs> Mi się nie udało.
<laughs> I by się nie udało.
Jezu!
Ja pierdolę.
Szkoda, że się skapnął gość, ja, ale mamy
Jezu!
Jezu, żebym się zorientował.
beka. Ale mamy beka, no nie mogę.
Idę, podchodzę postacią. Wywal się tam. Wyłącz coś.
Ale jaja by były tak w sumie.
A co jest nie tak, bo nikt mi nie rozumie.
Brakuje im postaci, bo cztery są do przerzucenia przez
Już mieć cztery postacie, żeby otworzyć cztery kolumny.
A.
E, zmień postać piszą.
pierścionki, a trzy postacie są.
To wystarczy?
A w mieście się nie... A, zmień postać.
Już nie da się, nie da się zmienić postać, bo was wywali.
Kurwa, teraz nam wszystko zapierdoli.
Dobra.
Jezu! Kondziau!
No nieźle.
Plan był dobry.
Ty, wróćcie z powrotem na priwy.
Je...
Jezu, te primy takie proste, a to takie skomplikowane.
Je... Ale ciężkie te dungi jednak, no.
Latajcie na priwy.
Eee, już podnieście wszystko.
Ty, słupek jeden nie padł, ale zajebiście.